Cuda, tragedie, zdrady, katastrofy, niespełniona miłość. Czy z tym kojarzy Ci się Florencja? Bo nie usłyszysz dzisiaj o niezliczonej ilości zabytków. O tym, ile zużyto bielutkiego marmuru do budowy katedry. Nie będziemy się też rozpływać nad tym, że dzwonnica ma prawie 85 metrów wysokości albo o największej na świecie ceglanej kopule. Słyszeliście o moście Złotników? A dzisiaj ważniejsze będzie, kogo topiono w tej rzece, która pod nim przepływa. A ile we Florencji jest pięknych dzieł sztuki. Nie, nie dowiesz się ile, dowiesz się, dlaczego Golas ma za dużą głowę i co robił autor tej rzeźby, jak nudziła go rozmowa. Czy może główne skojarzenie to nieprzebrane tłumy turystów roznoszących na butach cały majestat tego przepięknego miasta? Atrakcje i zabytki to możesz zobaczyć gdzie indziej. Pytanie brzmi, czy chcesz zobaczyć te miasto z innej strony i poznać jego mroczne tajemnice. Zostaw komentarz, co spodobało Ci się najbardziej i zobacz teraz z nami miejsca, które skrywają takie sekrety, o jakich na pewno nie słyszeliście.
To zaczynamy od placu della Santa Denunciata, czyli w wolnym tłumaczeniu jest to plac, gdzie jakiś święty kogoś po prostu zadenuncjował. A tak naprawdę tak się nazywa. Zaczynamy od pierwszej historii, która miała miejsce no generalnie we Florencji, ale tutaj do tego kościoła Zwiastowania Najświętszej Marii Panny został zaproszony malarz o imieniu Bartolomeo. Ten artysta został zaproszony do Florencji po to, żeby namalować obrazy znajdujące się w tym kościele, ale przede wszystkim obraz Najświętszej Marii Panny. I mnóstwo rzeczy namalował i w pewnym momencie miał już problem, bo nie wiedział, jak namalować twarz Najświętszej Marii Panny. Cała rzecz polegała na tym, że miał kłopot z malowaniem tej twarzy, bo nie wiedział, jak to zrobić, nie wiedział, do kogo ją upodobnić i był dosyć zmęczony tym rozmyślaniem, w związku z tym położył się spać. Na chwilę, zasnął.
Legenda głosi, że w czasie gdy Bartolomeo spał, twarz namalował anioł.
Kiedy się obudził, okazało się, że twarz Matki Boskiej była już namalowana na obrazie. Uznano to za wielki cud Swego czasu nawet Michał Anioł przyjechał sprawdzić malowanie tej twarzy. Okazało się, że techniki użyte przy malowaniu tej twarzy nie są znane nikomu i są całkowicie inne niż te, których użył Bartolomeo. Także jeżeli nie zgadzacie się z tym, że jest to cud, to jesteście przeciwko zdaniu Michała Anioła. Znajdujemy się ciągle na tym samym placu. Przed chwilą byliśmy w kościele, który tu widzieliście, a tutaj znajdujemy się przed miejscem, które nazywa się Szpitalem Niewiniątek. Na początku XVI wieku założono tę instytucję. Jest to dosłownie miejsce, które u nas się nazywa teraz sierocińcem, ale ludzie mogli zostawiać tutaj dzieci, na które nie było ich stać, których nie mogli po prostu wychować. I zostawiali je właśnie tu, a dokładnie tu. Dzisiaj nazwalibyśmy to oknem życia. Zanim powstał ten szpital, niestety, ale mnóstwo rodzin porzucało swoje dzieci wprost do rzeki. W związku z tym medyceusze, którzy opiekowali się miastem, pomyśleli, że to jednak nie wypada, żeby tak traktować nowonarodzone dzieci i stworzyli tutaj coś na wzór cylindra metalowego, który można było otworzyć tylko z jednej strony. Czyli zamiast tych krat mieliśmy cylinder, do którego można było włożyć dziecko, zamknąć, obrócić i z drugiej strony można było dziecko zabrać. Z sierocińca przechodzimy teraz pod figurę niezłego bandziora, który zrobił rzeczy i cudowne dla miasta, a dla rodziny takie sobie. Przechodzimy pod pomnik Ferdynanda I Medyceusza, jednego z najważniejszych Medyceuszy w historii Florencji. Ferdek był niezły numer, powiem wam, bo niestety nie mógł dziedziczyć tytułu po swoim ojcu, gdyż był drugim synem. Był oczywiście bardzo znamienitą osobistością. Był człowiekiem, który pracował z papieżem w Watykanie. Bardzo interesował się alchemią, fizyką ezoteryczną, wszelkimi różnymi dziwnymi naukami.
Ale polityką mniej. No nie miał takiego charakteru bardzo politycznego jak jego starszy brat, ale bardzo zazdrościł bratu jego roli, którą pełnił w historii Florencji. W związku z tym pewnego razu postanowił zaprosić brata na obiad z jego żoną. Z tą żoną to też była ciekawostka, bo tak naprawdę pierwsza żona jego brata zginęła, spadając ze schodów. Całkowicie przypadkiem. I całkowicie przypadkiem w tym samym czasie umarł mąż jego następnej żony. Żony, która tak naprawdę była wcześniej jego kochanką. No i zaprosił Ferdek swojego brata i tą drugą już żonę na obiad. No i dziwnym trafem musiał wracać do Watykanu szybko wieczorem po wieczerzy, a rano i jego brat, i jego żona umarli na straszne bóle brzucha. Zmarli na bóle brzucha, jak się okazało oficjalnie, bo został sprowadzony lekarz, żeby to zbadać. Okazało się, że po prostu zmarli na malarię. Kilkaset lat później zrobiono autopsję. Jak się okazało, w ich ciałach i brata, i żony znaleziono duże, duże, duże ilości cyjanku. Także człowiek, który miał wszystko, chciał mieć jeszcze więcej. Nie zmieniło to jednak faktu, że jego pomnik dalej stoi na jednym z najważniejszych placów we Florencji, bo co prawda w rodzinie robili rzeczy straszne, ale dla całego miasta robili naprawdę cudowne rzeczy i wszyscy de facto Medyceuszy uwielbiali. Ciekawostka dodatkowa, z tyłu na pomniku znajdziecie symbol, który przyjął sobie Fredek. Są to generalnie pszczoły. Tu jest pszczoła matka i promieniowo rozchodzą się mniejsze pszczoły wokół. Ciekawostka z epoki polega na tym, że rodzice, których dzieci były bardzo niegrzeczne i ciągle płakały, przychodzili z nimi tutaj i kazali im liczyć te pszczoły, co oczywiście było dla nich bardzo trudne i po jakimś czasie się po prostu uspokajały. A teraz przechodzimy do ostatniej, kolejnej historii już na tym placu.
Najpiękniejsza, bo miłości. Babka taka.
I będzie miała miejsce tam. Znajdujemy się teraz w miejscu, gdzie mieszkała swego czasu zakochana w sobie mocno młoda para. Kochali się mocno, byli ze sobą bardzo szczęśliwi. Niestety pewnego razu rozpoczęła się wojna, no i niestety mąż jako żołnierz musiał wziąć w niej udział. Oczywiście byli z tego faktu bardzo niezadowoleni, ale mąż powiedział do swojej żony: nie przejmuj się, przecież wrócę. W dniu, kiedy opuszczał dom i szedł na wojnę, szedł przez ten cały plac i ona żegnała go tutaj właśnie z tego otwartego okna.
Czas leciał, mijały dni, tygodnie, miesiące. On nie wracał. Niestety ona ciągle czekała przy oknie z nadzieją, że pojawi się na tym placu. Tak bardzo go kochała, że zaczęła przy tym oknie przesiadywać przez całe dnie. Zaczęła tam jeść, spać. Spędzała tam cały czas. Mimo tego, że już było wiadomo, że ten mąż się nie pojawi, ona dalej siedziała przy otwartym oknie i czekała. Doszło do tego, że po jakimś czasie po prostu zmarła przy tym oknie z tęsknoty i miłości. Co prawda ta kamienica jest już w rękach kolejnych właścicieli, ale do dzisiaj trzymają to okno otwarte. Dlaczego? Ano dlatego, że jak robili remont w środku i wszystko zmieniali, to w tym pokoju między innymi też był zrobiony remont i zamknęli to okno. Tego samego wieczora zaczęły się w domach poruszać sprzęty, poruszać meble, jakieś stuki, huki i wszystko przychodziło w momencie, kiedy otwierali okno. Także do dzisiaj uważa się, że duch tej kobiety, niespokojny duch tej kobiety, cały czas tutaj przebywa i czeka na swojego ukochanego. Co powiecie na to, żeby spędzić tutaj jedną noc? Najlepiej zamknąć okno. Zostawiamy plac Zwiastowania Najświętszej Marii Panny, bo Natalka zabiera mnie na...
Tiramisu, które można umrzeć. Domowej roboty, podobno najlepsze we Florencji.
No, generalnie tiramisu było takie na początku, że muchy bym za nie nie ubił, a co dopiero zabił. Ale jak się później okazało, Natalce bardzo posmakowało.
Sam krem prawie. Nie, to nie było ciasto, tylko to było w szklance pełno tego żółtego kremu i tylko trochę ciastka i ja jestem fanką kremu.
To po tiramisu idziemy teraz w stronę najbardziej znanej katedry we Florencji. Katedra nosi imię Santa Maria del Fiore, czyli co? Matki Boskiej Kwiata? No, niech będzie. W tym miejscu mamy w sumie dwie legendy. Nie no, jedna to jest fakt, to dwa fakty, które się stały miejską legendą. Jeden z nich związany jest z tą kulą, którą tu widzicie, złotą, a drugi tym cmentarzem. Nie ma cmentarza? Ale był.
Okej, to mamy teraz ciekawostkę związaną z katedrą Santa Maria del Fiore. Chodzi o tą złotą kulę, którą widzicie tam u góry. Cała katedra powstała na początku XV stulecia, a kula, którą tam widzicie, która ma 2,5 metra średnicy i waży 180 kg, jest tutaj od 1471 roku, uwaga, do 1601. Tę kopułę zaprojektował Filippo Brunelleschi, znany włoski Polak, bo skima na końcu, a samą kulę, która jest na szczycie tej kopuły, zaprojektował Andrea del Verrocchio. Co się stało w 1601 roku? W kulę umieszczoną na tej kopule uderzył piorun, co oczywiście przez wszystkich mieszkańców miasta zostało odebrano jako zły omen. Pewnie nie zwrócilibyście uwagi, ale na kamiennych płytach, które są umieszczone tutaj na całym rynku, jest zaznaczone miejsce, w którym upadła ta kula. Po uderzeniu pioruna kula z tej kopuły spadła dokładnie w to miejsce. W związku z tym, że wszyscy odebrali to jako wielką klątwę i bardzo się wystraszyli i chcieli zapobiec, żeby na przyszłość nic takiego się więcej nie wydarzało, to umieścili w tej kuli mnóstwo relikwii świętych. Są w tej chwili tam dwie skrzynie pełne kości, szczątków różnych świętych osób. I szczerze mówiąc, takie zabezpieczenie wydaje się oczywiście przesądne i dosyć dziwne, ale od 1601 roku do dziś działa. Idziemy do cmentarza, no którego oczywiście w tej chwili nie ma, ale był tutaj, kiedy się wydarzyła kolejna historia. Skoro jesteśmy jeszcze przy katedrze, szczególnie przy dzwonnicy, to wchodzimy od dzwonnicy na Via del Campanile. Dokładnie znaczy to droga do dzwonnicy. Via del Campanile nie nazywała się tak zawsze. Kiedyś nosiła nazwę Via del Donna Morta. Via del Donna Morta oznacza ulica umarłej kobiety. Dawno, dawno temu mieszkała tutaj kobieta, którą uznano za najpiękniejszą kobietę we Florencji. Nazywała się Ginevra degli Almieri. Była mocno i szczęśliwie zakochana w Antonio Rondinelli. Cały problem polegał na tym, że pochodziła z bardzo nobliwej rodziny, a Antonio był po prostu biedny. Kiedy przyszedł czas, kiedy Ginevra miała wyjść za mąż, jej ojciec oczywiście nie zgodził się na ślub z biednym człowiekiem i postanowił wydać ją za równie bogatego i wpływowego człowieka jak oni sami. Zaraz po ślubie Ginevra stała się bardzo, bardzo smutna. I do tego stopnia była smutna, że nie poślubiła swojego ukochanego, tylko człowieka, którego ojciec jej kazał poślubić, że popadła w katalepsję. Jak sami wiecie, kataleptycy to są ludzie, którzy są w takim stanie, że wyglądają na prawie nieżywych lub na mocno nieżywych. W pewnym momencie jej rodzice myśleli, że ona po prostu nie żyje. Wezwali lekarzy i oni oczywiście nie mieli takich instrumentów, żeby sprawdzić, co z nią się dzieje i po prostu uznali, że jest nieżywa. Postanowili pochować ją właśnie na cmentarzu przed katedrą. Ginevra, kiedy obudziła się w grobie, to właśnie tą ulicą, po której w tej chwili idziemy, szła z cmentarza, który znajdował się przed katedrą, do swoich rodziców i do swojego męża, żeby powiedzieć, że żyje. Pierwsze co, zapukała do swojego męża, tego, za którego ojciec ją wydał. Zapukała w drzwi, facet jej otworzył, patrzy, a tutaj stoi jego żona. Wystraszył się, że to duch i zamknął przed nią te drzwi. Ona cała zapłakana postanowiła udać się do rodziców. Matka zobaczyła ją z okna i nawet jej drzwi nie otworzyła. Oczywiście została jej trzecia opcja, jej ukochany. Poszła więc do niego, zaczęła walić do drzwi, jak jej otworzył, od razu się ucieszył, że do niego wróciła. Cała rzecz polega na tym, że jak jej mąż się dowiedział, że ona rzeczywiście żyje, bo ta wieść się oczywiście rozniosła po Florencji, to chciał, żeby do niego wróciła i żeby była dalej jego żoną. Ale sędziowie miejscy uznali, że w związku z tym, że uznano ją już za martwą, ślub został rozwiązany i nie jest wiążący. Więc mogli żyć długo i szczęśliwie. Na koniec naszej wycieczki ciekawostka, żadna brutalna, tylko po prostu taka ciekawostka, o której nikt nie wie, ale jednak dużo ludzi wie. Znajdujemy się na Placu Signore, zaraz przy Palazzo Vecchio. Jest tu oczywiście mnóstwo rzeźb, w tym rzeźba Dawida, kopia rzeźby Dawida. Ciekawostką, o której wam powiem najpierw, jest to, czy wiecie, dlaczego głowę ma tak nieproporcjonalnie dużą, nie tylko do tego miejsca, ale do całej postaci. Chodziło o to, że postać jego miała stać na szczycie budynku. I wtedy jak patrzysz od dołu, to z perspektywy ta głowa większa robi się równa z ciałem. Ale prawdziwą ciekawostką, którą chcę wam pokazać, jest, musicie iść przy Palazzo Vecchio za tą rzeźbę i tutaj z tyłu, jak się dobrze przyjrzycie, to widać tutaj twarz. Jest to twarz, która została wyrzeźbiona przez Michała Anioła, kiedy rozmawiał z kimś i stał tyłem tutaj do muru i ręką za plecami, bez patrzenia, rzeźbił tę właśnie twarz po prostu z nudów. Jeśli uznaliście tą ciekawostkę za ciekawą lub jeśli uznaliście te rzeczy, które wam dzisiaj opowiedzieliśmy, za ciekawe, proszę zostawcie komentarz, lajka, zasubskrybujcie kanał. Jeśli znacie jakieś inne ciekawe historie z Florencji, dajcie znać w komentarzu. Bardzo was proszę.
A to jak się nazywa ten kościół?
Poczekaj, ty wiesz, że to tak było, że to on malował to w tym, a to...
Medyceusza go zaprosili? Chyba.
Nie wiem, tego nie wiem.
To nieważne. Na czym skończyłem? Dziwne, co? Nawet jak zapłacić trzeba będzie, to pójdziemy, nie?
Niechętnie.
<laughs> Podkreślam tiramisu, a nie tiramisu. Mówcie jak chcecie, bylebyście jedli <laughs> słodycze. Jak ci się podobało?
Bardzo ładnie na koniec, nie?
Pięknie, pięknie.
Wyciągnął.
To ci ludzie tu kurwa stoją i chodźmy stąd. Bo... A drugi?
Andrea del Verrocchio.
Filippo Brunelleschi, Andrea Verrocchio. A samą kopułę, która jest na szczycie, a samą kulę, która jest na szczycie tej kopuły, ale co to jest? To nie są kafelki. W związku z tym, że jesteśmy tutaj przy... Co to jest, kurwa, katedra, tak? Nazywała się Ginevra del we Florencji. Okay, you can just go. No problem. <laughs> Francesco? Francesco? Rondinelli? Antonio.